Opadami śniegu na ulice między innymi Krakowa wyrusza specjalny patrol Straży Miejskiej i pracowników socjalnych, którzy chcą namówić osoby bezdomne, aby przenieśli się do noclegowni.
Mogilska vis-a-vis pięćdziesiątki dwójki, we wiacie śmietnikowej miało być dwóch bezdomnych. Dzień dobry, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Uważamy, coś wiemy.
My sobie dajemy radę. My taki dajemy pod głowę, żeby nam nikt nie dmuchnął w razie czego. Trzy śpiwory, jeden koc i nam wystarczy. Jak również na noclegownię idiota trzy, trzy i trzy. Dziękuję bardzo. Do widzenia, dobranoc.
Młodszy specjalista Zbigniew Serek. Rzeczywiście są osoby, które mieszkają w tych lasach śmietnikowych, twierdzą, że tam jest dobrze, nie chcą zmienić miejsca na jakieś inne. Jak służba rzeczywiście odwiedzamy ich nawet kilka razy w ciągu jednej nocy, wiadomo, że są to miejsca szczególnie zagrożone tym, że mogą tam zamarznąć.
Elżbieta Goja-Żurek, Wydział Polityki Społecznej i Zdrowia Urzędu Miasta Krakowa. Przede wszystkim to jest sieć ogrzewalni, noclegowni, do których wszystkie osoby, które nie mają gdzie się podziać, mogą pójść i skorzystać z tego wsparcia.
I zagrało radio z trzydziestego czwartego roku.
Również przyjmowane są przy takich niskich temperaturach osoby pod wpływem alkoholu. To nie jest tak, że jak ktoś jest pod wpływem alkoholu, to nie może trafić do takiego miejsca.
My akurat mamy tutaj we czwóreczkę pokoik. Cieplutko jest, nie narzekam. Herbatka, kawa gdzieś to. No, tu jest akurat nie jak w bajce. Jeżeli jest minus dwanaście stopni, załóżmy, bo część ludzi wychodzi.